29-letni Denis L., jeden z zawodników Federacji Freak Fightowej Fame MMA, został oskarżony o udział w zorganizowanej grupie przestępczej organizującej nielegalne gry na automatach, udzielającej narkotyków oraz zajmującej się paserstwem. Na ławie oskarżonych zasiądzie łącznie 30 osób, w tym 22 kobiety. Łącznie 25 osób objęto zarzutami udziału w grupie przestępczej. Zdaniem śledczych Denis L. miał stanowić trzon gangu, obok 42-letniego Kamila S., pseudonim Cygaro, 51-letniego Ryszarda B. i 24-letniego Patryka T. Co ciekawe, kilka dni przed skierowaniem do sądu aktu oskarżenia Denis L. wygrał turniej Fame 26 w formule K1, otrzymując sztabki złota warte 1 000 000 złotych. Sam zainteresowany odniósł się do zarzutów, komentując, że nie ma sobie nic do zarzucenia.